Dzień dobry, witam Państwa serdecznie, nazywam się Piotr Włodarczyk. Jestem gościem programu Fortuna Piłką się toczy i odpowiem na pytania użytkowników serwisu. Mecz w Chorzowie to nie będzie formalność dla Legii Warszawa, będzie to bardzo trudne spotkanie z racji tego, że Chorzów u siebie jest naprawdę groźnym zespołem, pokazał to na wiosnę tego sezonu. Na wyjazdach Chorzów Ruchowi idzie troszeczkę gorzej, aczkolwiek, tak jak powiedziałem, u siebie jest to całkiem inny zespół. Legia co prawda yy, myślę, że już wróciła, że tak powiem, z tego może być troszeczkę słabszej dyspozycji, gdzie przed meczem z Zawiszą yy, na wiosnę nie wychodziło jej najlepiej. Myślę, że już teraz po tym spotkaniu u siebie wygrała przekonywująco dwa zero. Miała jeszcze kilka sytuacji ku temu, żeby strzelić kolejne bramki, także wygra na pewno w Chorzowie, aczkolwiek tak nie będzie to formalność. No, będzie musiała się na pewno mocno namęczyć, wybiegać to spotkanie, wywalczyć, bo w Chorzowie Legii nigdy się łatwo nie grało. Znając, że tak powiem, poczynania trenera Berga, yy, historia jaka była w ostatnim sezonie, no to można się spodziewać, że będzie kilka zmian. Aczkolwiek tak patrząc, yy, w jakiej fazie teraz jest Legia i że zbliża się ku końcowi sezonu yy, tego zasadniczego i teraz każdy punkt jest bardzo ważny, że już nie można sobie pozwolić na stratę punktów, bo no wiadomo, że najlepiej i najważniejsze, żeby Legia skończyła na pierwszym miejscu ten zasadniczy, zasadniczy sezon. Więc myślę, że trener Berg jednak chyba, no jeżeli, jeżeli będą zmiany, to jakieś takie może troszeczkę kosmetyczne, ewentualnie z racji tego, kto będzie w lepszej dyspozycji, yy, w lepszej formie tego dnia i nie sądzę, żeby tutaj trener jakieś, że tak powiem, gruntowne zmiany przeprowadzał. No ma predyspozycję ku temu, żeby grać na tej pozycji. Dobrze się czuje. Można powiedzieć, że on po powrocie, po kontuzji, gdzie miał tą długą przerwę, spisuje się całkowicie nieźle i nawet powiedziałbym, że bardzo dobrze. I, i to nie tylko na jednej pozycji, gdzie można powiedzieć, że był sprowadzany na boczną pomoc, później zagrał y, kilka spotkań bardzo dobrze na lewej obronie, teraz gra na rozgrywającym, czyli na tej pozycji numer dziesięć i całkiem nieźle sobie radzi. No i myślę, że trener Berg w tych kolejnych spotkaniach, czyli teraz najbliższe z Chorzowem, z Pogonią i z Lechem, jeżeli jakaś gwałtowna obniżka formy nie nastąpi, to chyba ma bardzo wielkie szanse na to, żeby zagrać na tej pozycji.
Czy zaskakujący? Ja powiem tak. Ostatnio strasznie dużo się mówi właśnie na temat Orlando i różne, że tak powiem, informacje czytałem, które gdzieś wyciekają z szatni. No nie powinno się tak dziać, że pewne rzeczy y, powinny zostać wewnątrz klubów, y, w środku szatni, nie powinny wyciekać na zewnątrz, bo nikomu to na pewno nie służy. Y, Legia też żadnego komunikatu oficjalnego nie dała, także można przypuszczać, że nic strasznego się nie dzieje. Aczkolwiek patrząc na dyspozycję Orlando, gdzie grał w, w poprzednich meczach, no to spisywał się nieźle i można oczekiwać tego, że w najbliższych meczach trener da mu szansę, żeby się pokazał dalej w, kolej, w kolejnych spotkaniach z jak najlepszej strony, bo jest to, nie ma co ukrywać, no jak nie, jeden z najlepszych, jak nawet nie najlepszy napastnik naszej ekstraklasy. No, ma ogromny potencjał, możliwości, strzelał bramki, jakby nie patrzeć, regularnie. Także no, ja myślę, że jeszcze w tym sezonie zagra parę meczów i strzeli kilka bramek na takich, że Legia będzie na pewno bardzo się cieszyła. Ja powiem tak, no na pewno gra Legia trochę agresywniej, znaczy trochę, no zdecydowanie, patrząc też właśnie po tych żółtych kartkach. Yy, ale to jest piłka nożna i tutaj też nie może na, że tak powiem, kalkulować, czy dostanę jedną żółtą kartkę, czy będę musiał pauzować. Legia ma szeroki skład, także tutaj się za bardzo nie trzeba tym przejmować, nie obawiać się. No, Legia nie gra jakoś brutalnie, żeby chciała, nie wiem, komuś krzywdę robić, yy, atakować specjalnie zawodników, tylko po prostu no, gra bardzo agresywnie, zdecydowanie i z tego się też biorą żółte kartki, także to jest wkalkulowany sport i, i ja wolę tak, że żeby drużyna miała więcej kartek niż najmniej, bo wtedy można powiedzieć, że Legia, że drużyna wtedy nie walczy, że przechodzi koło spotkania, a tutaj widać, że jest pełne zaangażowanie i tak jak mówię, no niektóre sytuacje czasami kończą się kartką.
No, zostaliśmy zaproszeni do Loży Typerów, Piotrek. Ja chciałbym Cię zmartwić, bo w ubiegłym tygodniu, chociaż nie, przegrałem pięć do sześciu z prezesem Leśnodorskim. E, typowanie, to co, zaczynamy?
No zaczynamy, ale to widzę dobry ten, dobrego nosa mieliście ostatnio.
Dobrego nosa. Ruch Chorzów, Legia Warszawa. Ja słyszałem, że Ty wypowiedziałeś się już na temat tego spotkania. No też jestem zdania, że, że Legia wygra, nie ma wyjścia.
Tutaj będzie dwójeczka taka, Legia, no mówię, po ciężkich bojach, ale jednak wygra.
No to przejdźmy do pierwszego piątkowego spotkania Zawisza Bydgoszcz Cracovia. Cracovia z nowym trenerem Jackiem Zielińskim, a, a Zawisza na fali mimo tej porażki w Warszawie. Ja sądzę, że ta passa przerwana tylko na chwilę została i będzie kontynuowana. Tutaj jest zdecydowanie jeden. Jak ty?
Ja tutaj też bym postawił śmiało na Zawiszę, patrząc na to ostatnie spotkanie tutaj w Warszawie, to no przyznam szczerze, że byłem pod wrażeniem troszeczkę gry Zawiszy, gdzie bardzo ładnie wychodziła spod pressingu, Miała pomysł na granie i tutaj myślę, że z każdym meczem będą grać jeszcze lepiej. I no, jakbym miał tutaj jeszcze tak trochę dalej wybiegać, to bym powiedział, że Zawisza się utrzyma w tym sezonie.
A to jestem też tego samego zdania. Słuchaj, piątkowe spotkanie mamy za sobą, to przejdźmy do pierwszego sobotniego, Pogoń Szczecin, Górnik Zabrze. No i tutaj na Szczecinian zdecydowanie mimo zwycięstwa Zabrzan w ostatniej, w ostatniej kolejce z G K S-em Bełchatów.
Ja tu bym po... powiedział, że to Pogoń Szczecin jednak będzie zwycięzcą w tym spotkaniu. Tam jest trener Michniewicz, który wygrał ostatnie dwa spotkania, teraz kolejne trzecie, że tak powiem, zbliż...
Do kina ich zaprowadzi znowu pewnie, co?
Zbliż... tak, zbliża się wielkimi krokami. Górnik Zabrze na, u siebie to jest groźny zespół, na wyjazdach troszeczkę słabiej mu wychodzi, także tutaj mój typ to jedyneczka na Pogoń.
No to ja też jestem tego samego zdania i tutaj się nie poróżnimy, ale podejrzewam, że znajdą się inne spotkania, w których nasze zdania będą podzielone. dwudziestego piątego kwietnia, czyli w sobotę G K S Bełchatów Jagiellonia. Nie jest cudotwórcą. Trener Zuba Jagiellonia no musi, musi zrobić wszystko, by przed fazą mistrzowską tych punktów uzbierać jak najwięcej. Mają aspiracje, no z trenerem Probierzem muszą mieć.
Mają aspiracje, nie ma co ukrywać, że Jagiellonia w sezonie dobrze się spisuje, aczkolwiek na wyjazdach yy, też gra trochę inaczej niż u siebie i powiem szczerze, że na wyjazdach nawet mi się bardziej Jagiellonia podoba niż grając u siebie, bo grają z kontrataku, grają bardzo, że tak powiem, skonsolidowanie z tyłu i szukają szansy w tych swoich, że tak powiem, wyjściach do przodu. Ale Bełchatów jest w takiej sytuacji, że już tyle meczów przegrał, że ta zła pasa też musi w końcu, że tak powiem, być przerwana. Ja właśnie bym powiedział, że to to ten moment, gdzie G K S Bełchatów wygra to spotkanie.
Ja stawiam na Jagiellonii, nawet nie będę podpierał się remisem, wyobraź sobie. Poza tym, tak z przykrością dla Bełchatowian powiem, że to jeden z kandydatów do spadku, niestety. Lech Poznań, Śląsk Wrocław. I tutaj pomyliłem się ostatnio, twierdząc, że Lech wygra w Łęcznej, zremisował, a teraz zdecydowana jedynka, mimo wygranej Śląska z Lechią.
Tutaj ja bym też powiedział, że śmiało można w ciemno powiedzieć, że to Lech Poznań zwyciężyło. Lech Poznań to są też takie dwie całkowicie różne drużyny, gdzie u siebie praktycznie no, wygrywa wszystko, na wyjazdach przez cały sezon trzy zwycięstwa, no to jest jednak przy walce o Mistrzostwo Polski, no to jest jednak troszeczkę za mało, ale u siebie nie ma co ukrywać, to jest bardzo groźny zespół i tu raczej nie będą mieć większych problemów ze Śląskiem.
Słuchaj, to pierwsze niedzielne spotkanie, niektórzy powiedzieli hicior nad hiciory, w ogóle szlagier, Piast Gliwice Podbeskidzie Bielsko-Biała. To taki no, synonim meczu, w którym wszystko się może wydarzyć. Puchar Polski też pokazał, że Bielszczanie tutaj są lepsi i ja stawiam dwójkę, podpierając się delikatnie remisem. To nie zostanie uwzględnione, co prawda, w tym typowaniu. A dobra, remis, remis, remis.
Czyli co, no właśnie, remis stawiasz, tak?
Niech, niech będzie remis, dobra. Ty?
Piast Podbeskidzie.
No tu jest właśnie takie ciężkie do wytypowania, bo tutaj nawet to było wziąć monetę i rzucić <laughs> i co, wy, i co wypadnie, tak.
Każdy wynik będzie dobry, a nie ma trzeciej części, trzeciej strony monety.
Nie ma remisu wtedy. Nie ma remisu, tak? Czyli ja muszę postawić, nie, to ja bym postawił tutaj na Piasta Gliwice też. Podbeskidzie dobrze się spisuje w tym sezonie, nie ma co ukrywać. Piast gra u siebie, jeżeli chce liczyć jeszcze na to, że zostanie w tej Ekstraklasie, no to u siebie musi zdobywać punkty. No i to jest, że tak powiem, ostatni gwizdek, ostatnia ich szansa i postawiłbym na Piasta.
Poza sporem chyba będzie mecz Lechii z Górnikiem Łęczna, Lechia i koniec.
Zgadza się. Tutaj też bez jakichś dłuższych komentarzy. Lechia ostatnio no, wpadkę zaliczyła we Wrocławiu, ale to tak jak mówię, to jest tylko wpadka, to nie jest jakaś reguła. Wcześniej się dobrze spisywali. Tutaj, że tak powiem, jedyneczka też bez podpórki, jak ty to mówisz z X-em.
No dobra, a Wisła Kraków, Korona Kielce, ja stawiam na remis. A ty?
<laughs> Tu też może się to wszystko, ale ja bym postawił na Wisłę jednak. Korona dobrze wygląda, yy, też nie przegrywa w tym sezonie, chyba trzy mecze nie przegrali. I jeszcze nie przegrali.
Przekonamy się, jak to wszystko będzie wyglądało i kto więcej z nas typów ustrzeli.
Zobaczymy.
Mówiąc wprost, ale kolejka myślę, że, że ciekawa. To tak, to tak to widzę.
No tu
dwudziesta dziewiąta seria przed nami.
kilka spotkań jest takich właśnie, że trudno wytypować, a dwa, trzy to są takie łatwiejsze.